Naprawdę masę tipów również, na jakich stronach poza tymi podstawowymi szukać tych nieruchomości. Ciekawa historia, wyobraźcie sobie, też Wam powiem, no jakie pułapki mogą się zdarzyć, tak? Tak jak wspomniałem, byłem totalnie początkującym landlordem. To był mój pierwszy w życiu taki remont. To EPC podnosić. I teraz tak, kto jest odpowiedzialny, a tak w ogóle czym jest EPC? EPC to, tak jak wspomniałem wielokrotnie od początku, to jest po prostu... Bardzo ważną kwestią jest to, co się zmienia właśnie w Wielkiej Brytanii. Czyli od 2025 roku będziemy musieli mieć... Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale na YouTubie, gdzie dzielimy się z chęcią wiedzą oraz doświadczeniem tylko od praktyków. W dzisiejszym odcinku poruszymy bardzo ważną kwestię związaną z energooszczędnością domu. Dlaczego? Dlatego, że niebawem będą domy na najem musiały spełniać jeszcze wyższe normy, jeżeli chodzi o tą energooszczędność. I tematy, jakie poruszymy, to czym jest EPC, jakie wymogi mają być w stosunku do EPC, czyli tej energooszczędności do 2025 roku i również do 2030, jakie mają nastąpić zmiany. Tu jest sporo podpunktów na temat samego EPC. Kto jest odpowiedzialny za ocenę EPC, jakimi metodami możemy podnieść to EPC, sporo podpunktów oraz również o tej nieruchomości. Uwaga! Uwaga, już zrobię Wam mały taki spoiler. Ten dom został kupiony lata temu za 65 tysięcy funtów. I dzisiaj nie jest wart dwukrotnie więcej, nie jest wart trzykrotnie więcej. Ile jest wart dokładnie? Dowiecie się w dalszej części tego odcinka. A przechodząc do głównego tematu, bardzo ważną kwestią jest to, co się zmienia właśnie w Wielkiej Brytanii. Czyli od 2025 roku będziemy musieli mieć energooszczędność domów na wynajem, podkreślam, na wynajem. To jeżeli kupujesz sobie dom dla siebie i bank ci dał na niego kredyt i masz tam jakąś mniejszą tą energooszczędność, to no nikogo to nie obchodzi, tak? Tutaj jest tak naprawdę najważniejszy ten wynajem.
Bo to może być na przykład doniesione przez lokatora na przykład do councilu, tak, że ten dom nie spełnia warunków, no i council na przykład będzie mógł w jakiś sposób tutaj zareagować, by tego landlorda przymusić do podniesienia tego EPC, tak? I w wypadku roku 2025 to EPC będzie musiało już wynosić C. Co to oznacza? Że te domy będą musiały mieć dużo większą energooszczędność. Druga rzecz, jaka tak naprawdę powstanie z tego, to będzie to, że coraz więcej starszych landlordów, którzy już nie mają siły i ochoty bawić się z tymi nieruchomościami, zmieniać coś z nimi, tak? I tak już jak były zmiany tak naprawdę co do prostych dla nas tutaj Polaków w tym kraju rzeczy, typu trzeba dostarczyć gas certificate, electric certificate, trzeba dostarczyć how to rent guide i tak dalej, jakieś małe, proste zmiany już powodowały to, że niektórzy landlordzi mówili dosyć tego, tak? No bo oni byli przyzwyczajeni w czasach jeszcze, gdzie praktycznie nie było żadnych regulacji i tak naprawdę każda jedna rzecz, którą muszą oni zrobić, to już jest dla nich tak naprawdę wielki wysiłek, tak? Jak na przykład to, że umowy najmu się zmieniają i trzeba te umowy najmu też u nas wprowadzać, jeżeli mamy naszych lokatorów, tak? Takie, które są wedle obecnego kodeksu prawnego, tak? No i w tym wypadku co się stanie? Stanie się to, że będzie więcej domów na sprzedaż. Będzie więcej zmotywowanych sprzedających, którzy głównie to będą prawdopodobnie starsi landlordzi albo osoby, które kupili gdzieś domy w bardzo złym stanie, z niską bardzo energooszczędnością, a uwaga, my kupowaliśmy domy, które miały nawet energooszczędność F, to ja się śmieję, że to już jest po prostu poziom jaskinia, gdzie człowiek się powinien cieszyć, że przynajmniej mu na głowę nie pada, a to, że tam wieje i hula wiatr, to już mniejsza niedogodność. W każdym razie, no taka jest ta nasza Wielka, Wielka Brytania i nie ma co narzekać, z tych okazji po prostu trzeba korzystać, tak? Więc tacy landlordzi, gdy zrobi się ich większy wysyp, no będzie to dla nas moment, żeby kupować nieruchomości w atrakcyjnych cenach. A dodatkowo, tak, dzisiaj jak nagrywamy, jest ten listopad, połowa listopada 2022 roku i od 2030 już są wzmianki, jeszcze to nie zostało wprowadzone, ale już są wzmianki, że domy na wynajem będą musiały mieć energooszczędność poziomu B. Czyli to już jest dosyć, dosyć wysoko. Czy to zostanie wprowadzone? Jeszcze tego nie wiemy, ale no są oczywiście tutaj możliwości, żeby to EPC podnosić. I teraz tak, kto jest odpowiedzialny, a tak w ogóle czym jest EPC? EPC to, tak jak wspomniałem wielokrotnie od początku, to jest po prostu wskaźnik energooszczędności naszej nieruchomości, tak? Czyli im niższa jest ta energooszczędność, tym więcej ten dom musi zużywać energii, żeby się po prostu dogrzać, tak? I wiele rzeczy na to wpływa, bo nie tylko samo dogrzewanie, zaraz do tego przyjdziemy. Kto jest odpowiedzialny za ocenę EPC?
I jaki może być koszt takiej usługi, tak? Słuchajcie, na Google jak wyszukacie, to jest tak naprawdę masa osób, które mają na to papiery wyrobione i jak wpisujecie po prostu EPC, to pełno ludzi się pojawi na pewno na internecie, którzy mogą Wam taką usługę świadczyć i takiego człowieka tak naprawdę możecie również zapytać, co Wy byście musieli zrobić w tej nieruchomości, żeby to EPC podnieść, tak? My pomimo tego, że wiemy, co tak naprawdę podniesie to EPC, to i tak często słuchamy takiej ekspertyzy, bo być może można zrobić coś tak samo efektywnie, ale na przykład w tańszy sposób, tak? Po to, żeby zrobić też dobrze i zaoszczędzić. Taki człowiek, przynajmniej na północy Anglii, najtaniej kosztuje od 50 funtów do 130 funtów, tak? Za wystawienie takiego certyfikatu. Czyli jest to coś dosyć tania usługa relatywnie do kosztów tak naprawdę kupowania domów, remontów, tak? To w tak dużym koszcie związanym z tym wszystkim, to jest tak naprawdę no, nic nie wnoszący dodatkowy koszt, tak? A musimy to spełnić koniecznie, tak? <clears throat> I teraz, jakimi metodami możemy podnieść EPC naszej nieruchomości i czy to jest opłacalne? No bo oczywiście możemy zrobić cuda, możemy tutaj rozkopać cały ten ogród i zrobić tutaj pompy ciepła, tak? I no wszystko fajnie, będzie ładne EPC, ale kiedy nam to się zwróci, tak? Czy mamy czekać 30-50 lat, aż nam się zwróci to w kosztach tego prądu czy ogrzewania? No właśnie nie, no ta opłacalność też musi być wystarczająco wysoka. Ale co na pewno podnosi tą opłacalność? Na pewno są to solary, czyli panele słoneczne. Na pewno są to też oczywiście pompy ciepła. Z tym, że pompy ciepła, pamiętajmy, że to już nie są tylko te, które wkopujemy w ziemię, są również pompy ciepła, które montujemy na zewnątrz, tak? I takie pompy ciepła z cenami zależy od wykonawcy, są na to grandy. Ponoć, jak sprawdzaliśmy, sama pompa może kosztować gdzieś ze wszystkim około 5000 funtów, ze wszystkimi tam dodatkami do tego potrzebnymi. No a tutaj już jest kwestia, ile sobie biorą ci monterzy, specjaliści od tego. No Jakub robił wycenę na swój dom 3-4 sypialniany, gdzie krzyknęli mu 14 tysięcy funtów. No Jakub policzył to, że wychodzi mu, że dom się wtedy, inwestycja na tym domu zwróci się dopiero za lat 20. No i odpowiedział kulturalnie tym ludziom, że no przepraszam bardzo, ale to ja wolę dołożyć do tego na depozyt i kupić sobie kolejnego buy-to-leta i płacić trochę więcej za tą energię niż przepłacać za taką usługę i cieszyć się, że za 20 lat to się zwróci, tak? Plus dochodzi do tego jeszcze serwis 150 funtów rocznie, a niech będzie do tego, że jeszcze jakaś część będzie do wymiany, więc może się nie będzie zwracało 20 lat, a się okaże, że 30, albo że po 20 latach trzeba kupić nowy. Więc No trzeba uważać z tymi cenami, żeby to się nam wszystko opłacało. I teraz tak, czy to będzie konieczność, że muszę mieć te panele słoneczne, muszę mieć tą pompę ciepła? Nie, wystarczą też zwykłe, tradycyjne metody, też nam podniosą wystarczająco. Bez problemu jesteśmy w stanie, bez większych tak naprawdę zazwyczaj kosztów, podnieść to EPC na poziom C. Zaczynając od prostych takich rzeczy, okna, tak? No okna często w Wielkiej Brytanii możemy też spotkać, że są single glaze, tak jak tutaj mamy u sąsiada, typowe okna single glaze, tak? Czyli są pojedynczo szklone. Takie okna na pewno nie podwyższają naszej energooszczędności, wystarczy double glaze, a jak ktoś już chce jeszcze więcej, no to wiadomo, im bardziej szczelne jest to okno, im więcej tych szyb ma, no tym większa też ta energooszczędność. Ale tu już jest pytanie do eksperta od EPC, gdyby miał jeszcze lepsze okno niż ten zwykły double glaze, czy albo o ile punktów mi to tutaj może pomóc i ten człowiek może to Wam przeliczyć, tak? Wełna na poddasze. Zazwyczaj wełna na poddasze, rzeczy oczywiste, które no nie zawsze występują. Na poddaszu powinna być wełna minimum te 200-300 mm, tak? Wełna, mówię, na poddaszu, na takim poddaszu, gdzie nie chodzimy, gdzie jest po prostu sam dach, tak? Nie mówię o poddaszu, o pokoju na poddaszu. Nie mylmy tutaj faktów, tak? Okej, nowy, bardziej energooszczędny piec, tak? No jak są stare piece, mają niski tutaj ten współczynnik oddawania energii, tak? W stosunku do spalanego gazu, to jeżeli mamy lepszy piec z wyższą tą energooszczędnością, też ma to pozytywny wpływ na nasze końcowe EPC. Izolacja z polistyrenu. Popularny tak zwany Kingspan, tak? Kto już remontował domy, często Kingspany się daje też na poddasza. Bardzo popularny Kingspan to jest po prostu nazwa firmy. Są również inne firmy, które mogą robić ten sam produkt znacznie, znacznie taniej. Można go dawać na poddasze, na ściany od wewnątrz, od środka, bądź podłogi, tak? Też widzieliśmy, dzisiaj nawet oglądaliśmy ciekawy materiał, jak właśnie ktoś robił całą w tym podłogę po to, żeby zaizolować to od podłogi. Jeżeli załóżmy podłoga jest drewniana, nie jest tam jakaś wylewka, to też często stosuje się po prostu zaizolowanie to wełną, tak? Żeby domy są tutaj różne w Anglii. Niektóre domy są takie, że na przykład pod spodem są kratki i po prostu sobie wieje wiatr pod podłogami, tak? I wtedy można w taki sposób to zaizolować, tak?
Wełna w ściany też, w ściany na przykład działowe, sufity, zawsze to już tak naprawdę no najbardziej chodzi o te zewnętrzne ściany, tak? No ale na pewno w jakimś stopniu to wpływa. Ktoś chce mieć w szczególności w HMO cieplej, to będzie mu bardziej ta temperatura trzymała, ktoś chce mieć chłodniej, tak? Oczywiście najbardziej wrażliwe tutaj są te zewnętrzne mury, okna, to jest najbardziej wrażliwy nasz tutaj punkt, tak? Izolacja podłogi, to co wspomniałem, rodzaj oświetlenia w domu, tak? Też ma wpływ na energooszczędność takie proste rzeczy jak żarówki energooszczędne, tak? No i typowe izolacje zewnętrzne, w tym wypadku, tak, załóżmy przykładowo styropian, tutaj będziemy robić zewnętrzne ocieplenie tej nieruchomości. Będzie tradycyjny styropian, już no, jak mamy spełniać te warunki Wielkiej Brytanii na to EPC, to już jest coraz łatwiej robić te zewnętrzne izolacje. Kiedyś był z tym ponoć większe wyzwanie, żeby to się wpasowało w lokalną tutaj, no jak to nazwać, czy to można nazwać jakąś tutaj architekturą, no niech będzie, no niech będzie, no niech będzie <laughs> ta nasza piękna tutaj brytyjska cegła w tych pokopalnianych miastach na północy, niech będzie, no ale też, żeby nie straszyć, są też bardzo ładne dzielnice, ale akurat jesteśmy w takiej typowo pokopalnianej, samych kopalni może tu nie było, ale górnicy tu mieszkali, tak, dzielnicy. I typowa taka wtedy izolacja zewnętrzna ze styropianem, otynkowana. Tu trzeba pamiętać, żeby po prostu ten tynk zgadzał się z kolorystyką, jaka jest właśnie w okolicznej architekturze. To jest bardzo ważne, czyli żebyśmy na przykład nie zrobili sobie czegoś tutaj bardzo wyzywającego, gdzie wszędzie będą czerwone cegły, albo żółty kamień, bądź biało otynkowane domy, a my zrobimy sobie nieruchomość, nie wiem, na niebiesko, tak? Czy na zielono, czy na różowo, czy kto tam sobie jaki kolor będzie życzył, bo w Polsce wiemy sami, że domy są w Polsce bardzo kolorowe. Okej, i tyle, słuchajcie, tak ogólnikowo dzisiaj, ale też wydaje mi się, że sporo fajnych i ciekawych wskazówek, które mogliście dostać, w szczególności jeżeli nie macie z tym styczności, a my wejdziemy do nieruchomości i porozmawiamy teraz trochę o domku. Ok, więc wchodzimy, dom jest cały opuszczony, chociaż ktoś tutaj jeszcze ma w ten czwartek przyjechać po te rzeczy. I uwaga, tą nieruchomość kupiłem W lutym 2015 roku. W tamtych czasach zrobiłem to po prostu jako mały, mały share house, gdzie nie była wymagana licencja HMO. Teraz w szczególności, kiedy również ten dom nie spełnia tej energooszczędności i no mamy te domy na bardzo wysokim standardzie, to jest nasza druga nieruchomość, mój pierwszy remont w życiu to był. Jeżeli oglądasz nas pierwszy raz na tym kanale, przejrzyj tę część z tych 200 odcinków, więc możesz zobaczyć, w jakim standardzie robimy te nieruchomości i ta nieruchomość zwyczajnie już nie pasuje do tego naszego tutaj portfela domków i postanowiliśmy, że zrobimy w niej pełny i gruntowny remont, tak? A jakich przygód mógł się spodziewać początkujący landlord, początkujący inwestor? My weszliśmy właśnie w tym momencie od piwnicy, to była jeszcze zagospodarowana piwnica. Tu była ciekawa historia, wyobraźcie sobie, też Wam powiem, no jakie pułapki mogą się zdarzyć, tak? Tak jak wspomniałem, byłem totalnie początkującym landlordem. To był mój pierwszy w życiu taki remont poważny, bo jeżeli mam zaliczyć odmalowanie ścian jako remont, no to takie remonty już przeżywałem, ale pierwszy taki remont, gdzie człowiek, który w ogóle się nie zna na budowlance, zabiera się za gruntowny remont nieruchomości i niestety co się okazało, uwaga, tu nie było wymagane, słuchajcie, wtedy, żeby przychodzić, tak jak dzisiaj, dostarczać tenantom certyfikat z elektryki, tak? Więc no wszystko tutaj było tak, jak było. Okazało się, że gdzieś tutaj był jakiś niby kabelek i gdy wezwaliśmy elektrownię, żeby przenieść liczniki, kabelek, który nie działa tak naprawdę, tak? Wezwaliśmy tą elektrownię, bo cały czas przecież za ten prąd tutaj płaciliśmy. Okazało się, że to był jakiś bypass, który chyba jednak nie łączył, no ale zrobił tutaj pan inżynier zdjęcia i uwaga, 6000 funtów kary, tak? I nie pomogły tłumaczenia, wyliczenia, że przecież tyle prądu na tym domu zeszło, co zeszłoby na każdy normalny dom, przeliczenia na wszystkie lata, wszystko się zgadzało, średnia zużycia prądu, czyli tak naprawdę plus minus tyle tutaj było prądu zużywane, tak? Więc nie mógł być prąd omijany, bo w takim wypadku no chyba tego prądu zużycia byłoby znacznie mniej. No ale niestety nikt tam nie chciał brać tego pod uwagę, nikt nie chciał brać tego pod uwagę, że to już było wcześniej. Jakie rozwiązanie? No to, co robimy zawsze, tak? No wtedy tego nie robiłem. Ale to, co robimy zawsze, czyli to, że bierzemy elektryka, żeby zawsze sprawdził tą całą naszą instalację. To jest obowiązkowe, tak? Tak samo jeżeli nie będziemy ruszać tej hydrauliki i tego pieca, kupując dom, jeżeli uważamy, że to jest w wystarczająco dobrym stanie, to również musimy sprawdzić całą tą instalację, żeby nie było później przygód. Zapraszam Was przodem. No i teraz mamy w planach też, żeby przenieść te liczniki na zewnątrz, żeby to nie było tutaj już w środku, tak? Więc Więc dom jest cały tutaj opróżniany i w tym miejscu będą mieć kuchnię. Cała ta podłoga zostanie również skuta. Stare, stare popękane płytki. Jakub się śmieje, tutaj taka była przygoda. Kiedyś byliśmy na tej nieruchomości, bo kiedyś ja sam zajmowałem się zarządzaniem tych nieruchomości. No i dziewczyna wyciągnęła z zamrażarki kurczaka i sobie postanowiła go rozczłonkować, rzucając w nim w kafelki. No i efekt tego taki, że kafelki popękały, tak? No niestety takie rzeczy się dzieją. Jeżeli widzimy i mamy na to dowody, no to tych lokatorów, no trzeba za to tak naprawdę, trzeba za to ich no skasować, tak? No muszą ponosić koszty takich rzeczy i no w tym wypadku no nie możemy być, jak to mówią, zbyt miękcy, tak? Bo jak się jest zbyt miękkim, to trzeba mieć coś innego twardego. No i koniec końców kominy są burzone i w standardzie będziemy dokładać w każdym z dużych pokojów łazienkę. Zapraszam na górę. I teraz tak, każdy z pokojów będzie miał dużą łazienkę, poza dwoma mniejszymi. Tu był wcześniej pokój, który nie spełniał żadnych wystarczających wymogów, dlatego prysznic tutaj stał wolno stojący, on zostanie zlikwidowany i teraz ta przestrzeń zostanie wcielona do tego pokoju i teraz on będzie pełnometrażowy. Teraz tak, ktoś, kto ogląda pierwszy raz, mówi, jak w takiej klitce można mieszkać. Uwaga, minimalny rozmiar to jest 6,5 metra, ten pokój jest znacznie większy i no to jest, tak jak wspomniałem, stary nasz dom. No dzisiaj robimy wszystkie domy tak, że te pokoje mają w większości powyżej tych 10 metrów, plus mają dodatkową łazienkę, tak? Czyli mają pokoje 10, 12, 14 metrów większe, plus mają dodatkową łazienkę, tak? No i tak samo ten, widać, że jest wystarczająco duży i z tej strony będzie miał też ekstra łazienkę i wcale nie takich małych rozmiarów, tak? Mamy przestrzeń na prysznic, przestrzeń na toaletę, przestrzeń na umywalkę, więc komfortowo będzie można z tego korzystać. No i w tym pomieszczeniu będzie wspólna łazienka dla dwóch pokojów, które własnej łazienki mieć nie będą, a cała reszta domowników będzie posiadała już swoją prywatną łazienkę. I Potencjalny przychód z tej nieruchomości, no to sobie możemy policzyć, już tak Wam powiem z głowy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery będą tutaj pokoje z łazienkami. To będzie czynsz około od 115 do 130 funtów tygodniowo. Mamy 52 tygodnie w roku, a te mniejsze pokoje to będzie coś około 85-90 funtów za pokój. Tak się będzie przedstawiała cena pokojów. Jeżeli chodzi o pierwszy remont i jego błędy, to uwaga, ja nie znając się na remontach, no niestety pierwszy remont wtedy dosyć relatywnie wyszedł tanio, bo to była cała po prostu ruina, wszystko było w tragicznym stanie, wszędzie był po prostu grzyb, tak? No dzisiaj tak przechodzę się nawet po tych pokojach i widzę, że nawet te grzejniki w tych pokojach są po prostu w niektórych za małe, tak? Żeby to odpowiednio grzało. No dużo, dużo po prostu błędów było popełnionych, błędy początkującego, ale potem my się też dzielimy z Wami, żebyście Wy tak wielu błędów nie popełniali, gdy ja, kiedy robiłem to na początku, a popełniałem też dlatego raz, bo nie miałem doświadczenia, dwa, nie miałem kogo zapytać, tak? No a fachowiec, który dla Was wykonuje, no nie zawsze musi mówić Wam prawdę, bo może po prostu robić tak, żeby jemu było wygodniej. Tak jak było na przykład w korytarzu, na którym byliśmy, nie będziemy już tam schodzić, gdzie na po prostu luźne deski ktoś położył te płytki podłogowe i no niestety wszystkie popękały, tak? No deski się ruszają, no to musi być usztywnione podłoże, zanim położymy płytki. I to samo było w łazienkach, gdzie na takie zwykłe deski były położone płytki, wszystko to popękało, no niestety trzeba było to robić po raz kolejny, tak? A tym bardziej no, żadnych umów wtedy człowiek nie podpisywał, tak jak to mówię, początkujący może wiązać się z dużymi kosztami, dlatego na naszych warsztatach udostępniamy umowy, mówimy punkt po punkcie, jak się trzeba obchodzić z wykonawcami, co trzeba robić, żeby nie narazić się na żadne straty. I przysięgam Wam, jeżeli zrobicie wszystko po kolei w tych punktach, tak na pewno będziecie uchronieni, jeżeli chodzi o jakikolwiek remont, tak? I dzisiaj jaka jest tego wartość, tak? Dzisiaj słuchajcie, uwaga, dom został kupiony za 65 tysięcy funtów. Tak naprawdę minimalna wartość, bo ta nieruchomość ma ogromny z tyłu ogród, ma tak naprawdę 6 pokoi i jest nie nieruchomością szeregową, a jest to nieruchomość bliźniak, semi-detached.
A mamy już tutaj nieruchomości szeregowe, które mają na przykład 5 pokoi z łazienkami. Tamte są wyceniane, mamy już je wycenione, mamy już na nie mortgage, kredyty na 250-260 tysięcy, więc ten dom przynajmniej powinien kosztować minimum te 260 tysięcy funtów. 260, czyli jak dom kosztował 65 tysięcy funtów, to teraz kosztuje 265 funtów i pamiętajmy, loan to value LTV to jest 75%, czyli biorąc nową pożyczkę z banku, musimy zatrzymać ten depozyt, co jest w środku, czyli te 25% musi zostać. Bank nam daje z tego 75% z tych 260 tysięcy, tak? I musi z tych 260 oczywiście spłacić poprzedni kredyt, tak? Czyli załóżmy 75% tam od poprzedniego kredytu. 260 razy 0,75 to jest 195 tysięcy, tak? I od tego trzeba odjąć poprzedni kredyt i cała ta reszta zostaje w naszej kieszeni, tak? Więc po tylu latach stwierdziłem, że no bardzo fajna, bardzo fajna dla mnie operacja, tym bardziej, że ten dom nie mam kupiony na spółkę, bo wtedy nie znałem się jeszcze na podatkach. Wtedy kupowaliśmy z żoną na prywatne imię, nazwisko. No i cały ten remortgage trafi po prostu na moje prywatne konto i remortgage, czyli tak naprawdę kredyt, jest nieopodatkowany, tak? Od tych pieniędzy nie płacimy podatku, a mamy je do kolejnego użytkowania, kolejnych inwestycji. I teraz, gdybyś Ty chciał budować tak naprawdę swój własny majątek, to możesz to robić na wiele sposobów w Wielkiej Brytanii. Oglądać możesz nas za darmo na YouTubie, z chęcią się dzielimy informacjami, doświadczeniem i na pewno już są to jakieś minimalne podstawy, żeby jako laik zacząć coś już w tych nieruchomościach robić, tak? Czy wyjdzie Ci to dobrze? No tego nie wiem, bo pułapek jest cała masa. Możesz kupić dom niestandardowej konstrukcji, możesz tak naprawdę pójść na aukcję, gdzie jest masa pułapek i nie wiesz, jak się na taką aukcję przygotować i z kim taki dom obejrzeć, tak? Możesz ponieść dużo kosztów na remontach, możesz nie kupić takiej kuchni jak my, którą my, zawsze się chwalę, mamy kuchnie, które kosztują po 5, po 8 tysięcy funtów, mamy zniżkę na nie 73%, czyli płacimy 27% kuchni, która jest tak naprawdę wyższego standardu, tak? To nie jest kuchnia zwykła z jakiegoś sklepu typu Selco, zwykła tania kuchnia, tylko to jest tak naprawdę kuchnia z górnej półki, a po tych wszystkich zniżkach płacimy za nią jak za najtańszą, najgorszej jakości kuchnię, tak? Więc mamy tak naprawdę masę tipów również, na jakich stronach poza tymi podstawowymi szukać tych nieruchomości. Są płatne strony, które nam wiele rzeczy ułatwiają, usprawniają. Tego wszystkiego możecie dowiedzieć się na naszych warsztatach. Możecie zobaczyć film z naszymi absolwentami. Mamy już chyba z 50 filmów pokazujących naszych absolwentów, jak sobie świetnie radzą, którzy już mają portfolia nawet powyżej 10 nieruchomości na wynajem, żyją też z tych nieruchomości, więc dowodów jest cała, cała masa. My tą naszą polską społeczność cały czas tu budujemy.
A jeżeli nie chcesz tym się sam zajmować, to też jak wejdziesz na naszą stronę www.dowbuszproperty.com, wejdziesz w zakładki dla inwestorów, jest też również opcja korzystać z naszej firmy deal sourcingowej, która zajmuje się od szukania nieruchomości po remont i wynajem. Jeżeli ktoś chce, bierze cały pakiet, jeżeli ktoś nie chce, może wziąć tylko jeden z tych pakietów, tak? Więc opcji jest cała masa, ja też z tej firmy korzystam, bo kupujemy tych nieruchomości coraz więcej i zwyczajnie nie mam czasu, żeby samemu już tych domów szukać. Na dzień dzisiejszy mam 4 osoby na pełen etat zatrudnione, które zajmują się tylko szukaniem nieruchomości i muszą znajdować na osobę na listopad 2022 po 2 nieruchomości na osobę, tak? Czyli 8 nieruchomości musi być znajdowanych miesięcznie dla mnie i dla inwestorów, więc jest co robić. Pamiętajmy, zaczyna się coraz głębszy kryzys, tych okazji na inwestycyjnych będzie coraz więcej, więc nie zmarnujmy najbliższych 2-3 lat. Mówię 2-3, bo 2025 pamiętamy, że wejdzie znowu to EPC i nawet jak gospodarka odbije, to dalej może się udać znajdować bardzo dobre nieruchomości w dobrej cenie, bo to, co wspomniałem na początku, może być sytuacja, że przez tą energooszczędność będą się wyprzedawać landlordzi, którzy nie będą chcieli tych standardów podnosić. A wiemy już, jakim standardzie te domy są, tak? I jak jest ich dużo, więc będzie bardzo ciekawie i my, słuchajcie, my rodacy tutaj na pewno jeszcze mocniej ten rynek tutaj zawujemy i tego życzę sobie i nam wszystkim. Pozdrawiam Was wszystkich. Cześć! Na dole, żeby było mnie widać. It's raining day. Ale zacina. Szajse. Kurde, co tu jest grane? A już nagrywasz, tak? Dobra. Czekaj, bo idzie do... Dobra.